Witajcie moi drodzy, czwartek przed nami, zdrapki na 77 zł. Wracamy do zdrapek za 2 zł. A oprócz tego mamy parę za 5, parę za 10, no i jest też za 20. Mam nadzieję, że ta najtańsza i najdroższa dzisiaj coś pokaże. No i tak jak mówiłem, tak zrobiłem. Wróciłem się jeszcze po jedną ekstra linię, była dla mnie odłożona z tej paczki premierowej. Numerek 8 się trafił, chyba 9 był na premierze, no więc może ten będzie szczęśliwy. Zobaczymy. Super siódemka z 59 numerem, z siódemką mamy 10 razy kasa, tu mamy jeszcze walizkę pieniędzy z 19, 35 to pieniędzy jak lodu. Tutaj macie numerki tych zdrapek za dyszkę, czyli zdrapkowy cash z dziesiątką, z 19 wielka czarna perła, mega pensja z ósemką, a nasza ta najdroższa, czyli czas na milion, jest z numerem 12. No to myślę, że wszystko powiedziane na początek. Zaczynamy. Więc standardowo od najtańszej zdrapki zaczynamy. Może się coś naładowało w tych za dwójkę. No, niestety nie. <laughs> Dobra, szkoda gadać. Jedziemy. 10 razy kasa. 23, 1, 9 i 30. Tego szukamy. Ewentualnie mnożników. Co nam dali? 20, 34, 28, 17, 21 i dalsze liczby. No, też nietrafione. Czyli 10 razy kasa też właściwie w formie. Dobra, to do pustych. No to jedziemy z czym? Może ze zdrapkowym cashem. O. Szukamy 42, 29, 53, 46 i 24. 19, 13, 44, 37, 51 nie ma. Szukamy dalej. Tego też nie, tego też nie ma. 11, 27, 39, 59 i 43. Blisko. Jeszcze szansa w ostatniej linii. No, ale zaskoczenia nie ma. Tak, kontrolne różne w tym przypadku, więc jest przegrana. Dobra, drapnijmy sobie walizkę pieniędzy, numerek 19.
Większość poza liniami wybierałem sam, więc wszystko poza liniami właściwie wybierałem sam chyba. Nie, pieniędzy jak lodu jeszcze pani podawała. No więc zobaczymy. 53, 57, 42, 12, 17 i dalsze liczby. No, oboki obowiązkowe i 39 nie ma. Dobra, to bierzemy sobie o wielką czarną perłę. Co my tu szukamy? Dolarków lub pierścionków. Winogrono, wiśnie, gwiazda, słońce, róża. Fajne symbole, ale nic nie dające. Bransoletka podkowa, tu mamy zegar i będzie coś na końcu? Nie będzie. Też mamy zdrapkę pustą. To drapnijmy sobie może te ekstra linie. O, tak czekają. I zobaczymy. Jedziemy po dwa symbole oczywiście. Kości i dzwon. Kości i dzwon. Co tak jakoś średnio to widzę. Tu mamy jeszcze kości, ale no słabo. Przynajmniej z początku. Klapki i motyl. Klapki, klapki tutaj. Motyl. Kolejne klapki. Tu już nic, tu już nic. I tu mamy jeszcze klapki, motyli żadnych, chyba że się znajdą za chwilę. Dobra, nie ma co. Drapiemy kolejne symbole, klucz i diament. Zobaczmy. Klucz i diament. No albo nie ma, albo nie widzę, nie? Dobra, nie ma co przeciągać. Kwiat i słoń. Słoń tutaj, mamy kwiatka, tu kolejnego, jest i słoń. Jest i kwiat, i kolejny słoń, i tu jeszcze kwiatek na końcu. Dobra. Sakwa i rolki. Tu nic, tu nic, tu nic. Sakwa jest. Tu kolejna. I mamy rolki i sakwę tutaj. W porządku. Cytryna, czapka. Czapka tu, czapka tu. Jest i cytryna.
No i też chyba wszystko. Dobra. Ptak, leżak. Uhu. Tu nic, tu nic, tu nic. Jest ptak, dobra. Ptak i leżak. Patrzcie, jak mało się trafia, nie? Tutaj znowu nic. Rower, słońce. To może teraz coś ruszy. Słońce mamy, rower też. O, patrzcie, tylko podkowa. Tutaj to, kolejne, o. Tylko tęcza, nie? Teraz się ruszyło, tak jak myślałem, że się ruszy. <laughs> O, dobra, to i tu mamy jeszcze. Arbuz, korona. Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic. Korona tu. No. Ruszyło się. Wiatrak i piłka. Dobra, co my tu mamy? Wiatrak tu, piłka tu, piłka tu i wiatrak. Wiatrak. Jest piłka. Wiatrak. Popcornów nie było, nie? Chyba nie. Dobra. Gwiazda i lody. Gwiazda i lody. Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic. Mamy gwiazdę. No i tyle. Dobra. Balony oraz biedronka. Biedronka, biedronka, biedronka. Balony, biedronka i biedronka tu u góry. Dobra, dwa ostatnie symbole. Łódź i okulary. To się nadrapałem pustaków. <laughs> Łódź, okulary, łódź. No, także moi drodzy, i ta odłożona też niestety przegrana. DHL, o, tak jakoś firmowo, kurierowo. Dobra. Trzy ostatnie zdrapki przed nami, czyli pieniędzy jak lodu, mega pensja i czas na milion. Drapiemy. 32, 33, 45, 26. 43, 31, 39, 37, 19. No, kończą się szanse. 13, 30. Lipa. Mega pensja. Ciekawe jest to, że żadnej wygranej jeszcze nie było. Także no, wracamy chyba do formy.
5. Obokowo na początek, podwójnie nawet, ale jest mega pensja. Także niech dadzą jeszcze jedną. I się przeprosimy. <laughs> Jest 25, o super, no to na 0, 0 nie będzie. Oj, drugie 25, patrzcie, jak to ułożyli. Ciekawie. 33, tu mamy szóstkę. 49, 15 i 43 wygrana. A się mega pensja tutaj postarała, żeby wynik trochę poprawić. 28, 17, 42. Ciekawe, czy po dyszce tutaj nam rzucili, czy może jakieś lepsze wygrane się pojawią. Dyszka, dyszka i dyszka. No to jest 30. No i pięknie. P się zgadza. Luks. Może być. Także jeszcze tutaj poproszę zwrocik i znowu mamy końcówkę piorunującą. Klips, worek bądź safe dla przypomnienia. Karo, pik, łódka i kawa. Dobra, dalej. Wiśnie, karta, trefl, gwiazda, śliwka, diamenty. No i ostatnie trzy szanse. Będzie czy nie będzie? No niestety nie ma. Także minusy się znowu pogłębiają. Dzisiaj tylko 30 z 77 wkładu, ale dobrze, że te 30 jest. Będzie, no, dołoży się i znowu coś tam podrapiemy. Także dziękuję za odcinek. Widzimy się na weekendowych drapaniach. Cześć!